Witajcie w kolejnym Dreszczyku z Kamilem. Ostatnio ten pies, który się tutaj czai, mnie wystraszył, więc na początku tego odcinka, jak widzieliście w poprzednim, tutaj sobie chodził. Teraz skryłem się w tym kontenerze. I teraz tak. Nie wiem, czy, czy on sobie poszedł, czy sobie nie poszedł. I teraz kombinuję, czy wyjść, czy nie wyjść. Kombinuję od dwóch minut, czy wyjść, czy nie wyjść. Kombinuję od dwóch minut, czy wyjść, czy nie wyjść. Okej, powtarzam się. Ale kombinuję po prostu, czy wyjść, czy nie wyjść. Może powinienem to otworzyć jednak. Ej, coś blokuje to. O, o. Tak. No, zamknij to. Boże święty. Chyba robię za dużo hałasu, prawda? O! O, la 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 la. Mam tutaj iść? Jest, drzwi, drzwi, drzwi. O. Teraz jest całkiem przyjemnie.
A dziury w mym umyśle robią się coraz większe. Nie zakłócisz wewnętrznego spokoju miejsca przechowywania. Droga wyjściowa jest zablokowana. Mój gąbczasty organ pomiędzy uszami coraz to bardziej wiotczeje. Może nie jestem chodzącym ideałem, ale moje słowa są mądre, poparte doświadczeniem. A niech cię. Jeżeli chcesz, to próbuj. Pewnie sądzisz, że cię oszukuję, wykorzystując swoją, powiedzmy to szczerze, przebiegłość.
Jak tylko okiem sięgnąć, wszędzie rozciąga się nasz skalisty grób, a ty mimo to odpychasz moją pomoc, jak szczenie, co się świeżo utaplało we własnych odchodach. Mam nadzieję, że twoja wypaczona moralność jest dobrą przyjaciółką, bo od teraz tylko ona ci pozostaje. Eee, przepraszam, czasem moje emocje są jak nieposłuszny zwierzak, nieokiełznane i utarzane w gównie. Lepiej uważać, niż potem żałować. Myślę, że oboje mamy poczucie żalu, a nie bezpieczeństwa. Pobliską jaskinię i miejsce, w którym przechowywane są rzeczy, łączy tunel. Skręć w drugi korytarz po prawej, licząc od zamkniętych drzwi, a znajdziesz to, czego szukasz.
Co tutaj trzeba zrobić? O! Okej, to jakiś nietoperz pewnie. Ach, to jest bezpieczne miejsce, można zapisać grę, więc czuję się troszeczkę lepiej. Zapiszę sobie grę i wezmę tą kartkę, która znajduje się tutaj. Testowana substancja wciąż nie poddaje się identyfikacji. Czyli nikt nie wie, co to jest za substancja, która tutaj się wydobywa. Okej, w porządku. Wszystkie skrzynie z zapasami są wypełnione po brzegi wodą butelkowaną. Nic nie mogę tutaj zrobić? O! Mogę tutaj wejść? Da się tutaj wejść? Nie, chyba nie. Tego nie naprawię. Będę musiał się wrócić chyba. Bo nie było tego psa teraz.
<gasps> O fuck, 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 fuck. Fuck. Okej. Jestem w miarę bezpieczny, tak? Jestem bezpieczny? Jest to w ogóle jakieś skradanie się, czy coś takiego? A! A! O! <laughs> Gdzie jesteś, szmato? Nic mi nie zrobisz? Chyba.
Come on, gdzie jestem? O. Uf, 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 uf. Jest. Oh. Raport ksenologiczny sześć sześć B, faza dziewiąta, anno dziewięć zero zero dwa. Jestem wprawdzie daleki od kwestionowania decyzji kasty wywyższonych, jednak trudno mi zrozumieć konieczność prowadzenia w tej sytuacji standardowych badań naukowych. Oczywiście mam pełne zaufanie do kwalifikacji zespołu badawczego, osobiście zebranego i oddelegowanego przez mojego zwierzchnika. Jedynie zastanawiam się, czy ich badania nie powinny być raczej prowadzone w bazie głównej. Straciliśmy już pewną liczbę robotników w następstwie wydarzeń losowych, przeważnie związanych z badaniami, o których pisałem wcześniej, a dalsze badania tego obszaru wymagają ochotników, którzy mogliby wypełniać badania zbyt ryzykowne. Zadania zbyt ryzykowne, już po prostu z tego wszystkiego nie potrafię przeczytać prostych tekstów. By narażać bezpieczeństwo bardziej wywyższonych członków organizacji, w szczególności konieczne jest natychmiastowe sporządzenie map systemu tuneli ponad drugą bazą. Okej. Więc e, flara, tak? Piła. Obym tą piłą mógł się bronić. O! Tutaj coś jest. Jednak warto jest skakać koło tych regałów. No. Come on. Co to jest? Mogę coś z tym zrobić? Nie no, to akurat było głupie. Mam wrażenie, jakby się zapadała. Mam rację?
Nie, chyba, chyba nie mam racji. Nie, bez sensu. Walić w betoniarkę. Aha, nie mogę tego używać. No to świetnie. Ja w ogóle teraz nie wiem, gdzie jestem i na razie nie wiem, co muszę zrobić. Wiem tylko jedno, że chodzi tutaj ten powalony, psychiczny, demoniczny pies. W ogóle jedna laska, która oglądała moje filmy, napisała w komentarzach coś takiego. Ta gra jest zbyt brutalna. Nie wiem, jak można tak krzywdzić te zwierzęta w tej grze. Dziewczyno, zwierzęta to nie są zwierzęta. To nie są zwierzęta. Ja chciałbym, żeby to były zwierzęta. O kurwa! Wszędzie te pieprzone psy. Dajcie sobie spokój z tymi psami. Ha! Kurwa. Kurwa mać, ja pierdolę! Ja jebię w pizdu. Mam się stąd ruszyć, czy co mam zrobić, bo nie wiem.
Okej, skoczyłem tutaj, więc mam przewagę nad tym pieprzonym psem. O. He. Teraz mi nic nie zrobisz. Możesz sobie biegać. Au, kurwa! Au, kurwa! Teraz dostaniesz z gaśnicy, frajerze. No chodź. Może dynamitu chcesz troszeczkę, co? No chodź. <laughs> O nie. Dup! Zabiło go? O nie. Coś mi się zdaje, że trafiony zatopiony. Ale chyba tych psów jest tutaj więcej. Tak czy siak to na pewno będzie mi potrzebne. Hmm. Albo zostawię to tutaj. Nie wiem, tutaj chyba byłem, prawda? Byłem tutaj? Tak, byłem tutaj. I nie chcę tutaj wracać. W takim razie...
Coś tutaj trzeba zrobić. Chwila, da się tutaj jakoś przejść? Może tutaj przesko-, a nie, nie przeskoczę tędy. Nie wejdę tędy? Nie przejdę? Come on, come on. Nie da rady nic? W ogóle? Hmm. To jest zabarykadowane, tak? Nic z tym nie zrobię. Ten gościu w radiu powiedział mi tak naprawdę, gdzie mam iść, ale nie pamiętam. To był jakiś szyb po prawej stronie, czy... W szopie z narzędziami już byłem, tak mi się zdaje. Kolejny zajebany pies, ja pieprzę. Nie mam nic, co mógłbym użyć? Pod siódemką mam mięcho, tak? O kurwa! Aaaa, la, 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 la. O kurwa, ślepy zaułek! Idź sobie, idź! Idź! Idź, idź. Jestem w trybie niewidoczności, nie widzisz mnie. Ja pieprzę, co za poziom? Co ja mogę tutaj zrobić?
Zauważył mnie, zauważył mnie. Nie, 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 nie zauważył mnie. Całe szczęście. On tutaj wchodzi? O! A, la, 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 la. Masz, frajerze, giń! Haha, i co? Fuck you. O, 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 o. Już mam przejebane w ogóle. Już mam przejebane na całej linii. O, fuck! Kurwa! Ale... O fuck! O kurwa mać! A la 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 la. One mnie widzą? One i tak krążą, pewnie nie umieją tutaj wejść i mnie widzą. O fuck! Giń, szmato, giń! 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 Zabiłem psa, zabiłem psa! Zabiłem psa! Pierwszy raz w tej grze zabiłem psa. <laughs> O Boże, jaką ja mam pikawę, jaką ja mam pikawę, jaką ja mam pikawę. Jakaś rozluźniająca piosenka, nie wiem, cokolwiek. Zobacz sam, jak gumisie skaczą tam i siam. Bo gumiś świat już każdy zna. Gumiś to fajny miś. Tryn, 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 tryn. Jesus. Tu już byłem. Nie, nie byłem.
Szopa z narzędziami. Byłem tutaj. Gubię się w tych tunelach. Masakra. Ale przeżyłem nerwy za tą skrzynią. Już mi się język plącze nawet. Może tutaj gdzieś. Wyrąbisko i magazyn. Z magazynu wróciłem. Jest jakaś mapa. Jest mapa, świetnie. Znowu? Ja chcę do mapy. Moje położenie. Gdzie jest moje położenie? Jestem tutaj. Magazyn, wyrąbisko, siłownia, centrum komunikacyjne. Tu już byłem. Przeszedłem tutaj. Chyba muszę iść tam. O nie. O nie. Nie mogę otworzyć drzwi. Czemu nie mogę otworzyć drzwi? Nie da to nic? Cokolwiek? Okej. Dobra, słuchajcie. Zakończę nagrywać teraz, w tym miejscu i będę kontynuować od tego miejsca w następnym dreszczyku z Kamilem. Dzięki, że przeżyliście te dwadzieścia minut gry razem ze mną. Jeżeli macie jakieś wskazówki, piszcie w komentarzach tutaj poniżej. Jeżeli nie dokończę nagrywać dzisiejszego wieczora, to na pewno z tych wszystkich wskazówek, które mi polecicie, skorzystam. Dzięki za wszystkie łapki w górę, dzięki za subskrypcję kanału Moda Na Granie. pierwszego listopada już wkrótce wielki event dla Was. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!